The art of cinematic filmmaking of travel. Kochani podróżnicy, to dla Was tworzymy te wspaniałe filmy. Almatur. Epickie podróże. Małe i duże. Szwajcarskie specjały z biurem podróży Almatur.
Szwajcaria jak z bajki. Dziewięć dni magii. Czy marzysz o podróży, która zapiera dech w piersiach? Almatur zaprasza Cię na niezapomnianą przygodę przez Szwajcarię. Kraj alpejskich szczytów, krystalicznych jezior i czekoladowych marzeń. Stein nad Renem, wodospad Rheinfall, natura w całej swej okazałości. Zurych i Bazylea, miasta, gdzie nowoczesność spotyka historię. Ulica Bahnhofstrasse, katedry, fontanny. Każdy krok to nowa opowieść. Lucerna i góra Pilatus, średniowieczne mosty, umierający lew i panorama Alp, która zapiera dech w piersiach. Berno, stolica Szwajcarii, gdzie niedźwiedzie spacerują po parku, a starówka wpisana na listę UNESCO zachwyca na każdym kroku. Jezioro Genewskie, Evian Liba, Lozanna i zamek Château de Chillon. Romantyczne widoki i historyczne tajemnice. Zermatt i Matterhorn. Górska przygoda na wysokości z panoramą Alp i pałacem lodowym. Gruyère i fabryka czekolady Gaje. Degustacja sera i czekolady, czyli raj dla podniebienia. Powrót do Polski z bagażem niezapomnianych wspomnień. Czekamy na Ciebie. Nie przegap tej okazji. Z Almatur odkryjesz Szwajcarię jak nigdy dotąd. Zarezerwuj już dziś, bo życie to podróż, a podróż to życie. Almatur. Twoje drzwi do świata.
Almatur. Spełniamy Wasze marzenia.